Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w serii ciekawych przypadków. A dzisiaj myślę, że będzie ciekawy przypadek i ciekawy egzemplarz. Audi S cztery. No, już dawno nie było takiego egzemplarza u nas na kanale. Nie nowe, bo Audi S cztery z dwa tysiące siódmego roku, więc w nadwoziu B siedem. Jakie informacje tutaj zawarł sprzedawca, jakie mamy dane dotyczące tego samochodu? Przebieg sto jeden tysięcy, jednostka benzynowa, skrzynia manualna, pojemność cztery dwa, napęd quattro, moc trzysta czterdzieści cztery konie. No kurczę, fajna zabawka, no co to dużo mówić. Samochód, później Wam powiem, na jaką cenę został wyceniony w opisie. Do sprzedania Audi S cztery Quattro z dwa tysiące siódmego roku z małym przebiegiem, w bardzo dobrym stanie technicznym i wizualnym, bogato wyposażony. W Polsce drugi właściciel, w moich rękach od dwa tysiące jedenastego roku, używany od święta, garażowany. Dodatkowo komplet kół zimowych na alufelgach osiemnastocalowych, aktualny przegląd i ubezpieczenie. Sprzedaję, gdyż obecnie jest mi ten samochód, no co tu mu dużo mówić, niepotrzebny. Bardzo rzadko bywam w Polsce. Zapraszam na oględziny samochodu połączone z jazdą próbną. Z tego co widzimy z opisu, osoba prywatna, no w jego posiadaniu samochód trzynaście lat, czyli historia, można powiedzieć, znana od A do Z powinna być. Sprzedawca tutaj podał nam numer V I N. Po numerze V I N wstępnie sobie sprawdziliśmy ten samochód. Co nam wyszło? No, auto miało odnotowane dwie szkody. Myślę, że to jest w sumie jedna szkoda. Natomiast ee, dwa razy była robiona jakaś tam kalkulacja tej szkody, ponieważ odstęp czasowy między jedną a drugą szkodą to jest dosłownie cztery dni. Więc tak, w lutym dwa tysiące dwunastego roku samochód przy przebiegu osiemdziesięciu niecałych czterech tysięcy kilometrów miał szkodę w Polsce i ta szkoda była wyceniona pomiędzy czterdzieści cztery a czterdzieści cztery i pół tysiąca. No nie mało. Co do tej drugiej szkody, tak jak wspomniałem, ona dosłownie tam odstęp czasowy jest czterech dni. Wartość jest trzydzieści sześć, trzydzieści sześć pięćset. Więc tak jakby za pierwszym razem zostało wycenione drożej, potem została zrobiona jakaś kalkulacja. Wartość tej szkody została pomniejszona, no, o niemałą kwotę, bo tam praktycznie osiem tysięcy.
Ok. Wstępnie wiemy co i jak. Treść ogłoszenia znacie. Kwota, no to Was pewnie interesuje. Ile ktoś sobie może cenić za taki samochód? No niecałe czterdzieści dwa tysiące złotych. Dużo, niedużo. Hmm, to wszystko też zależy, jak już wiecie. Nieraz to co do tej ceny, to różne są zdania. Zaraz się połączę z ekspertem Adrianem, który oglądał ten samochód dla naszego klienta. Wykonywał tutaj test Maxi, więc szczegółowy test. Wspólnie razem omówimy sobie przebieg oględzin. No i najważniejsze, czy ktoś się będzie cieszył zakupem tej fajnej eski, czy kurczę jednak obędzie się smakiem i będzie musiał poszukać czegoś innego.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Halo, halo, panie Adrianie, słyszymy się?
Tak, dzień dobry.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, widzę, miałeś okazję oglądać bardzo fajną Audi S cztery, samochód z dwa tysiące siódmego roku, sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych, cztery dwa, w napędzie Quattro, w fajnym wyposażeniu. No tutaj z opisu, z tego co wynika, cena nie jest jakaś zawyżona. Samochód z rąk prywatnych, trzynaście lat w jednych rękach. Powiedz nam proszę, jak wyglądały obie-, oględziny tego samochodu? Czy sprzedaw-, sprzedawca brał udział, czy też może był nieobecny, bo tutaj w ogłoszeniu pisał, że no, e, rzadko przebywa w Polsce. No i najważniejsze, warto czy nie warto? Nasz klient będzie się cieszył jazdą S-ką, czy też będzie musiał sobie poszukać, no, innej niestety S-ki, jeżeli typowo w taki egzemplarz celuje.
Jeśli chodzi o to, udało mi się umówić na oględziny bezproblemowo. Przybył e, właściciel samochodu i był obecny podczas, e, obecny, no osobowo, tak, był obecny podczas oględzin, natomiast no, dawał mi takie zdawkowe informacje odnośnie tutaj samochodu.
Mhm.
E, udostępnił mi auto do oględzin, podnośnik również mieli swój na miejscu, bo to była firma transportowa. No i tutaj od razu mogę na wstępie potwierdzić, tak, faktycznie auto było jego zabawką, bo sam jest, pracuje w tej firmie, którą prowadzi, więc no czasu faktycznie nie miał, że tak powiem, żeby z tego auta sobie korzystać.
Mhm. No tak, no on tutaj pisał, że rzadko przebywa w Polsce, że ten samochód no, używany jest tylko od święta.
E, auto jest garażowane. No widać, przebieg też nie jest duży. No w jego rękach jest trzynaście lat, więc myślę, że zna na pewno historię tego samochodu i tak jak wspomniałeś, to się potwierdza. To było jego auto weekendowe, też taka po prostu zabawka.
Zabaw.
Nie miał za bardzo czasu się nią nacieszyć, więc pewnie też stąd ta decyzja, że go sprzedaje. Tylko czy teraz ta zabawka będzie warta tych czterdziestu prawie dwóch tysięcy złotych, czy też może nie?
No tutaj po pomiarze elementów nadwozia, pomiarze miernikiem grubości lakieru, no stwierdziłem, że naprawione są wszystkie elementy nadwozia.
Mhm.
To praktycznie wszystkie. Od, począwszy od przodu, przód, cały przód był demontowany, wymieniany.
Mhm.
Lampy obie były wymienione. Pochodziły około dwa tysiące dwunastego roku i podobnie szyba czołowa była oryginalna, natomiast pochodząca z dwa tysiące dwunastego roku.
Mhm.
Czyli w dwa tysiące dwunastym roku auto miało szkodę przodu, całego przodu, który został naprawiony. Później drzwi prawe, drzwi, yy, drzwi, przepraszam, prawe, drzwi prawe tylne, prawe tylne nadkole i w sumie to uszkodzenie pokrywało mi się ze zdjęciami ze Stanów Zjednoczonych z tego samochodu, tego samochodu, bo gdzieś oprócz tego, że w raporcie były, to też w sieci, w sieci gdzieś krążyły zdjęcia uszkodzenia tego.
Mhm. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze się udało, bo w sumie auto już tyle lat tutaj w kraju, bo z tego co widzę, to mm, auto praktycznie jako roczne chyba pojawiło się u nas, czyli praktycznie świeżutki egzemplarz i cały swój żywot już tutaj u nas w Polsce ma.
Tak, ale dodam też to, ten fakt, że sprzedający powiedział, że on kupił to auto w Katowicach u, u jakiegoś dealera aut z U S A.
Mhm.
I, i to auto, on wiedział o uszkodzeniu tego, tej prawej strony.
Okej.
Nie, tak. Dalej tam były malowane elementy po lewej stronie, jeszcze poprawki jakieś tam nanoszone, to były takie nieznaczne. No ogólnie powiem tak, elementów konstrukcyjnych, uszkodzenia elementów konstrukcyjnych tutaj nie odnotowałem, jeśli chodzi o oględziny z zewnątrz auta, tak?
Mhm.
E, czyli też pomiar grubości słupków. No, było po prostu mocno pobijane ze wszystkich stron. Jeśli chodzi o to uszkodzenie przodu, to sprzedający mi się przydał, że niedługo po zakupie czołowo uderzono, było, uderzono w ścianę tym samochodem.
O!
Dokładnie.
To pewnie, to pewnie to by się może pokrywało z tą szkodą, o której e, wspomniałem i która miała miejsce.
Dokładnie, zaraz po, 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 po zakupie.
Mhm. Nie opanował chyba tej mocy.
Może radość puściła.
Możliwe, możliwe.
Ogólnie auto wizualnie, że tak powiem, było dobrze po, ponaprawiane, bo, bo szczeliny między, między poszczególnymi elementami też naprawdę były równo, równe, tak?
Mhm.
Naprawdę nie było różnicy między spasowaniami elementów, ubytków elementów. Oświetlenie było, całe oświetlenie pojazdu było szczelne, czyli niezaporowane, nie, nieuszkodzone, niepopękane, niezmatowione. Naprawdę fajnie to wyglądało wizualnie.
Mhm. No, świadczy to pewnie też o tym, że kurczę, samochód, tak jak wspominał, był garażowany, nie był narażony na te wszystkie warunki atmosferyczne i tak dalej. No i przez to też się zachowało to wszystko, w, tak jak mówisz, w ładnym stanie.
Dokładnie. No tutaj widać taki też na słupku A od kierowcy. Częsty, częsty przypadek, że przy wymianie szyb dochodzi do nacięcia uszczelki.
Mhm.
Więc to też wskazuje na to, że szyba była wymieniana. Jeśli chodzi o wnętrze tego pojazdu, to byłem naprawdę mile zaskoczony, bo tutaj no nie było praktycznie wcale zniszczone. Tak? Jeśli chodzi o, każdy kojarzy taką powłokę, która ochrania przyciski i plastiki w grupie Volkswagena w latach między dwa tysiące a dwa tysiące dziesiątym. Ona jest taka, że tak powiem, mało trwała, bardzo schodzi.
Tak, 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 ten miękki tak zwany plastik, który bardzo łatwo się rysuje, odparza, drapie się, wyciera i tak dalej.
Tutaj, tak, tutaj w tym samochodzie było tylko jedno miejsce, w którym kierowca, który z tego korzystał samochodu, widocznie palcem to wydrapał w tym miejscu. Nie? Dosłownie tylko jeden punkt, gdzie w niektórych samochodach cała deska rozdzielcza potrafi być zużyta w miejscach przycisków, tak?
Mhm. To prawda.
Dodatkowo jeden cup holder miał po prostu zadrapany chrom. I, i to wszystko z uszkodzeń tego samochodu wewnątrz, tak?
Mhm. No faktycznie, powiem szczerze, oglądając zdjęcia, widzę naprawdę środek jest pedantycznie utrzymany jak na te lata. E, fotele, boczki i tak mówisz, całe te elementy konsoli środkowej, gdzie mamy dość dużo tej warstwy tego takiego plastiku, który no, praktycznie od patrzenia można powiedzieć, że prawie się rysował i się niszczył. No wyglądają idealnie, te przyciski na radiu, na klimatroniku, no wszystko naprawdę jest w stanie, można powiedzieć, prawie fabrycznym, salonowym.
Tutaj auto też zaraz, zaraz po oględzinach z zewnątrz odbyła się... A, jeszcze dodam, że opony, opony, opony w tym samochodzie pochodziły z dwa tysiące dwunastego roku.
No to powiem szczerze, to chyba świeżo po sprowadzeniu zostały założone te opony.
<laughs> I do tej pory jeszcze na tym samochodzie są. No powiem tak, no ja bym nie ryzykował jazdy na tych oponach, e, no tym samochodem z taką mocą, bo dwunastoletnie opony, no różnie może być.
<laughs> Tak, dokładnie. W mojej, w mojej wyobraźni to zmieniło to od razu postać rzeczy jako zabawkę odstawioną w kąt gdzieś. To chyba zabawka w kąt odstawiona.
Dokładnie.
Naprawdę, bo jeśli chodzi o opony, to jest bardzo istotne, no szczególnie przy takiej mocy, żeby to auto miało przyczepność. A tutaj no półtorej, dwa milimetry opony to jest naprawdę niewiele. Nie?
Zgadza się.
I jeśli chodzi o jazdę próbną, no to powiem szczerze, to <laughs> mi jako kontrolera to wyłączenie radia i otwarcie szyby w tym samochodzie, żeby przysłuchać się dokładnie, no to sprawia przyjemność, tak? Bo dosłownie silnik chodził pięknie
Mhm.
i przyspieszał. I hamowanie, jazda bez tendencji ściągania, bez hamulce skuteczne naprawdę w takim samochodzie, jeszcze zawieszenie. Zawieszenie w tym, samo, w tym samochodzie jest fabrycznie sportowe. No sprawia to dużo, dużo frajdy jazda takim samochodem. Jeśli, jeśli chodzi o, o samą jazdę i działanie samochodu, no to bardzo, bardzo pozytywnie. No, zużycie, że tak powiem, zerowe. Faktycznie ten przebieg, jeśli chodzi o wnętrze, tak samo jak, jak i o tą jazdę, to on był realny w tym samochodzie. To auto miało faktycznie sto tysięcy, jestem w stanie to, to, że tak powiem, dla mnie, dla mnie jest to prawdopodobny przebieg, tak?
Mhm. No patrząc po zużyciach, po tych materiałach, po tym wszystkim, dodatkowo była jakaś historia serwisowa, jakaś dokumentacja do tego samochodu potwierdzająca też ten fakt?
No niestety, <clears throat> niestety tutaj nie, ponieważ pojazdem było bardzo mało jeżdżone i, i były tylko faktury. Jeśli chodzi o jakieś drobne, drobne naprawy, wymiany, tutaj te cewki, jak widać, były niedawno zmienione w tym samochodzie, bo miał problem z zapłonem.
Mhm.
Sonda lambda była wymieniona, no ale takie rzeczy pojawiają się w takich samochodach w momencie, kiedy te auta bardzo dużo stoją.
No tak, normalna, normalna sprawa, tak mówisz, w przypadku samochodów, które są użytkowane bardzo rzadko, sporadycznie, no niestety do takich awarii dochodzi często.
I jeśli chodzi o badanie, to, to faktycznie nie było też błędów, e, takich znaczących błędów, tak, jeśli chodzi o, o poduszki powietrzne, różne inne elementy.
Mhm.
I po jeździe, po jeździe testowej e, auto przeszło kontrolę na, na kanale, tak, który udostępnił nam sprzedający.
Mhm. Jak od spodu?
No i tutaj, szczerze mówiąc, złapałem się za głowę.
Aż tak dobrze, czy aż tak źle?
E, jaki Aż tak źle niestety, ponieważ no, auto było całe pokorodowane, dosłownie całe pokorodowane.
U.
I to nie tylko w miejscach powiem, progów, tylko to były miejsca montażu zawieszenia, elementów zawieszenia, wszystkie łapy i także zagląda-, zaglądając już wyżej, sama podłoga była po prostu pokorodowana w tym samochodzie.
Mhm. Mhm.
Teraz ciężko po-, ciężko znaleźć przyczynę tej, tej tak, tak wszechobecnej korozji w tym samochodzie.
No właśnie.
Nie, czy, czy to po prostu import z Kanady aż tak, że tak powiem, tutaj odegrał rolę?
No to jest zastanawiające, czy, czy faktycznie jak to auto podczas importu, nie wiem, później nie zostało przeglądnięte, zosta-, nie zostało porządnie domyte, wyczyszczone, bo skoro to było auto weekendowe, no to raczej takiego wpływu nie powinno mieć. I oczywiście tutaj stwierdziliśmy, że też że się pokrywa ta informacja, że było garażowane. No owszem, jest tutaj wzmianka taka w treści opisu ogłoszenia, że dodatkowo komplet kół zimowych na alufelgach osiemnastkach. Więc jest takie podejrzenie, że samochód był użytkowany też zimą. Czy tutaj właśnie niedopełnienie ze strony obecnego właściciela, czyli gdzieś tam raz na jakiś czas wyjechał zimą, zrobił sobie po prostu jakąś rundkę, auto złapało trochę soli, wstawił je po prostu w niedomyte w garaż, przestało tam ileś miesięcy i ta po prostu sól robiła swoje. I ta historia się powtarzała nam przez te paręnaście lat i się stało jak się stało. Dobra, mniej więcej sobie omówiliśmy tutaj tą checklistę. Przedstawiłeś nam tutaj ten raport. Powiedz mi, twoja końcowa opinia, decyzja, jaka była w przypadku tego egzemplarza?
Jeśli chodzi o ten egzemplarz, to jako auto, że tak powiem, niszowe, bo to już jest rzadko spotykane auto na, na naszych drogach, no wiadomo, ten stan myślę, że na, na, na rynku będzie, znaczy się każde z tych aut będzie miało coś, coś nieprzyjemnego, tak, w swojej historii.
Mhm. No na pewno.
Natomiast tutaj, tutaj, tutaj dałem po prostu, przedstawiłem naszemu klientowi stan faktyczny tego samochodu i tak naprawdę decyzję, czy go zakupi, czy nie, z uwagami na to, że wymaga tu to auto bardzo wielu, bardzo dużego wkładu finansowego
Mhm.
lub bardzo dużych umiejętności tutaj ze, ze strony no, przyszłego nabywcy, tak? Ponieważ no, jeśli ktoś jest osobą, która jest w stanie samodzielnie doprowadzić takie auto do porządku, czyli zdemontować wszystkie podzespoły, doprowadzić podłogę i zakonserwować, oczyścić podłogę i zakonserwować ją powtórnie i, i przyjąć no, lub wykonać malowanie nadwozia, żeby to wszystko, że tak powiem, wyrównać, tak? Te wszystkie naprawy blacharsko-lakiernicze, żeby, no, żeby nadać mu nowy blask. To owszem, tylko kwestia jest ceny. Myślę, że to bardziej Na warunkach negocjacyjnych powinna się odbywać sprzedaż takiego samochodu niż wystawienie go w ogłoszenia, tak.
Dokładnie, dokładnie. No co tu dużo mówić, tak jak powiedziałeś, baza, potencjał jest, natomiast auto, no kwestia też kto jakie ma oczekiwania, jaki klient ma nasze oczekiwania od samochodu tej klasy, z tego rocznika, czy on oczekiwał, że to po prostu będzie no, perełeczka, gdzie nie będzie musiał wsiadać, lać i jeździć, czy zdaje sobie z tego sprawę, że samochód już ma swoje lata, jest to auto, które pochodzi z rynku, no wiadomo, ze Stanów, jak to już nieraz powtarzaliśmy, te auta tutaj do nas przyjeżdżają w różnym stanie, mniej lub bardziej uszkodzone, zalane i tak dalej, i tak dalej. Więc no, powinien być, te, myślę, że tego świadom, że, że ten pojazd miał większe lub mniejsze uszkodzenia. Natomiast myślę, że tutaj faktycznie, tak jak wspomniałeś, potencjał jest, ostateczna decyzja należy do klienta. Cena wyjściowa myślę, że też nie jest zła, natomiast czy ona jest adekwatna do tego stanu? Niekoniecznie, bo tutaj, tak jak mówisz, nakład finansowy na start też nie będzie mały. Nawet to same opony kupić, zrobić serwis, zrobić konserwację i te takie jakieś drobne mankamenty. Też ciężko powiedzieć, jak to auto będzie się zachowywać, jeżeli zaczniemy go używać na przykład jako na daily, czyli samochód, który będzie użytkowany dzień w dzień, gdzie tutaj był używany sporadycznie. Może się okazać, że no, będzie szereg różnych problemów i kłopotów. Dlatego no, dobrze to ująłeś. Ostateczna decyzja tutaj należy do naszego klienta. Klient został uświadomiony, wie, jakie są plusy, wie, jakie są minusy. Finalnie, jeżeli się dogadają, no to jakiś potencjał tutaj jest. Jeżeli się nie dogadają, jeżeli ma inne oczekiwania, no to musi sobie szukać innego egzemplarza. Myślę, że nie będzie łatwo, ale na pewno jakieś lepsze egzemplarze na rynku na pewno są.
Jeśli chodzi o to, to auto, również dodam, że było widoczne zapocenie między połączeniem skrzyni biegów a silnika. No przez pozwalające mi zajrzeć otwory w osłonie silnika, no ujrzałem, że miska olejowa też jest mocno wilgotna, tak.
Mhm.
Więc tak naprawdę tutaj zdjęcie całego zespołu napędowego to tak naprawdę w niedługim czasie będzie konieczność, tak. No i w tym momencie można by było to wykorzystać, żeby za-, zakonserwować podwozie, tak.
Oczywiście, że tak. Dokładnie. No ale to też ważna i cenna informacja dla naszego klienta, żeby był po prostu świadom, że tam trzeba też po prostu zajrzeć, trzeba tam sprawdzić, jaka jest przyczyna tego wycieku, co tam się dzieje, a tak jak wspomniałeś, można połączyć jedno z drugim, ściągnąć ten zespół napędowy, odsłoni nam się w tym przypadku większe powierzchnie, tutaj część pod, podwozia, No, gdzie będziemy mieli swobodny dostęp, żeby po prostu zrobić tutaj to zabezpieczenie antykorozyjne. Dobra, super, dzięki wielkie za omówienie raportu. W kolejnych odcinkach z udziałem samochodów, które miałeś okazję nagrywać, będę się z Tobą na pewno kontaktował i tak dziś będziemy sobie wspólnie omawiać kolejne raporty. Dzięki jeszcze raz, trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć.
Wzajemnie, do usłyszenia.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Drodzy widzowie, więc widzicie, ciekawy egzemplarz, fajna jest czwóreczka. Mm, nie jest to zły egzemplarz, można się nim jak najbardziej zainteresować. Owszem, samochód wymaga wkładu, nakładu finansowego i tak dalej. Nie jest to też nowe, nie jest to też nowe auto, więc trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Co sądzicie? Kupując samochód tej klasy z taką jednostką, jakie są, nie wiem, wasze oczekiwania, decydując się na zakup takiego samochodu? Czy oczekujecie, że to auto będzie w perfekcyjnym stanie, gotowe do jazdy, tylko siadać, jeździć? Czy raczej zakładacie, że ten budżet, który wydacie na samochód, to jest raz, a macie jeszcze przygotowaną, że tak powiem, kupkę pieniędzy, gdzie trzeba będzie zainwestować po zakupie? No, niestety. Sami widzicie, jak w tym przypadku wygląda sytuacja. Dzięki, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. Do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.